Cześć, nazywam się Piotr Malinowski i jestem pośrednikiem w obrocie niemurochościami. Niemurochościami? Nieruchomości? Nie słyszeliście o czymś takim jak niemurochości? To ja jestem właśnie pośrednikiem niemurochości.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Cześć. Dziś małe okienko między spotkaniami. W tym czasie postanowiłem nagrać dla Was krótki filmik. No tak, ale właśnie okienko między spotkaniami, bo o tym też sobie często rozmawiamy. Z częścią z Was o tym rozmawiałem, że szkoleniowcy bywają tacy, którzy mają wiedzę książkową, czyli nie mają wiedzy takiej wynikającej z doświadczenia, po prostu powtarzają przeczytane gdzieś treści, wyuczone treści. No, nie, nie będę o tym mówił, tego komentował, powiem tylko tak, że te rzeczy, które ja Wam mówię i te historie, które Wam przytaczam, są autentyczne. Działam na rynku obsługi klienta w nieruchomościach od dwa tysiące trzeciego roku. Działam na rynku i pierwotnym, nieruchomości pierwotnych i wtórnych i naprawdę tych transakcji i sytuacji różnych miałem wiele. Jak zaczynałem, to w Toruniu wartość mieszkań na rynku pierwotnym to było gdzieś około tysiąc sześćset do tysiąca osiemset złotych. Teraz mamy gdzieś około osiem i pół tysiąca złotych, także taki to jest rozrzut. Kryzysy już przeżyłem i myślę, że temperamentów wiele klientów też, też przerobiłem. A temat, który dzisiaj poruszymy, no to jest pozyskiwanie klientów na wyłączność. Co trzeba zrobić, żeby podpisywać z klientami umowy na wyłączność? Tylko i wyłącznie na wyłączność. No przede wszystkim trzeba tego chcieć. To jest zasada numer jeden. A co robić? No za chwilę Wam to powiem i nie uwierzycie. No wystarczy nie podpisywać umów innych niż na wyłączność, ale to jest pewne zobowiązanie wobec siebie i wobec klienta. Trzeba dawać klientowi wartość i trzeba być o tej wartości przekonanym. Jeżeli masz kogoś przekonać do tego, żeby powierzył Tobie, tylko i wyłącznie Tobie nieruchomość do sprzedaży, nikomu innemu, no to ten ktoś musi być przekonany, że Ty zrobisz wszystko, co jest możliwe, żeby tą nieruchomość sprzedać i to jeszcze w jak najlepszy sposób i bezpiecznie. Teraz pytanie, czy jesteś w stanie przekonać do tego klienta, jeżeli sam nie jesteś o tym przekonany? Jeżeli sam nie jesteś przekonany o swojej wartości, jeżeli masz takie wahania, że hmm, a jak mi nie pójdzie, wezmę tą nieruchomość do sprzedaży, a jej nie sprzedam i klient będzie czegoś ode mnie wymagał, ja nie będę potrafił mu odpowiedzieć, pomóc, może zrobię słabe materiały, może się będą dziwni ludzie zgłaszali, może ktoś kredytu nie dostanie na to.
No, jeżeli masz Ty takie wątpliwości, no to jak myślisz, czy Twój rozmówca po drugiej stronie, klient, który, który z Tobą rozmawia, to on nie ma takich wątpliwości tym bardziej? Czy on tego nie widzi? No, musisz w pierwszej kolejności nabrać pewności siebie i poczucia własnej wartości. Tą wartość musisz zbudować. Weź sobie, podziel usługę pośrednictwa na, no może na jakieś, na jakieś etapy, na jakieś czynności, bo, bo pierwszy etap, przygotowanie nieruchomości, po tym jak już oczywiście zawrzesz umowę z klientem, przygotowanie nieruchomości do zaprezentowania, czyli zrobienie wszystkich materiałów, już mniejsza z tym, czy wrzucenie na portale, czy pocztą pantoflową, pocztą pantoflową, czy zdjęcia, czy, czy, czy z drona, to jest wszystko etap przygotowania, ale przychodzi też etap, gdzie się zgłasza klient kupujący. I to jest jeden z kluczowych momentów. Jak Ty porozmawiasz z tym człowiekiem, czy, bo są ludzie, którzy mają naturalne predyspozycje do negocjacji i albo przynajmniej tak mi się wydaje. I y, większość klientów uważa, że to jest coś, co nie ma znaczenia. Zgłosił się klient na ofertę, no co, jaki jest towar, każdy widzi, o czym tu dużo gadać. Ale naprawdę ma znaczenie to, w jaki sposób przy prezentacji się zachowasz. Jeżeli klient pyta Cię o to, czy w mieszkaniu są robaki, bo słyszał od kolegi, że w bloku obok były. Jeżeli patrzy po kątach, czy jest wilgoć, jeżeli pyta o stan instalacji, no to najczęściej ktoś, kto nie jest wyszkolony w tego typu rozmowach, odbiera to jako zarzut i robi się to problemem. Odpowiada krótko, nie, nie ma robaków, skąd robaki, albo co panu przyszło do głowy, nigdy tu żadnych robaków nie było. I no okej, odpowiedź jest, ale czy to jest odpowiedź, która jest satysfakcjonująca? Jeżeli ten klient kupujący pójdzie do innego mieszkania i tam obsłuży go pośrednik w sposób profesjonalny, czyli rozwieje jego wątpliwości, na przykład na pytanie, czy są robaki, pośrednik zadzwoni do administracji i spyta, czy były zgłoszenia, spyta, jak często jest przeprowadzana dezynsekcja i deratyzacja, czy jest podpisana jakaś umowa na dezynsekcję i deratyzację z jakąś firmą, w jaki sposób jest to zgłoszane, zgłaszane i w jaki sposób jest wtedy reakcja z, z, ze strony takiej firmy. I na drugi dzień odpowiesz klientowi w taki konkretny sposób, rozwiejesz jego wątpliwości. Jeżeli na pytanie o to, czy jest wilgoć, czy dach przecieka, przedstawisz mu listę remontów, które były wykonywane w ciągu ostatnich trzech lat w budynku i remontach planowanych na najbliższy rok, które były ustalone na, na początku roku na jednym z zebrań, to on wie, że ktoś go słuchał, że ktoś go posłuchał, ktoś rozwiał jego wątpliwości i on bezpiecznie może kupić tą nieruchomość, mimo tego, że ona na przykład jest droższa niż tam, gdzie pan mu odpowiedział, nie, robaków nie ma, co pan sobie myśli. Tak w domyśle, bo pewnie aż tak ostro mu nie odpowiedział. Więc Ten etap prezentacji nieruchomości, obsługi, odpowiadania na pytania, właściwie odpowiadania na wątpliwości i rozwiewanie ich, to jest jeden z najistotniejszych etapów. No i później jest jeszcze etap finalizacji, gdzie trzeba przygotowywać dokumenty, gdzie trzeba dograć terminy i, i różnego rodzaju formalno-prawne szczegóły dograć. W każdym z tych etapów jest do wykonania mnóstwo czynności, z których często sobie nie zdajemy sprawy, albo może zdajemy sobie, ale ich nie podkreślamy, nie wiemy, jak one są ważne. Wybierz sobie kilka z takich czynności, te, które są Twoim konikiem, według Ciebie są najistotniejsze i podczas rozmowy z klientem, gdy chcesz go przekonać do umowy pośrednictwa na wyłączność, przytocz mu to, przytocz mu takie przykłady. On też będzie zaskoczony, bo pewnie nie zdawał sobie sprawy i nigdy nie myślał o tym w ten sposób, a teraz dzięki Tobie już wie, na jakie problemy może się napotkać i z czym będzie się mierzył. Musisz mieć poczucie własnej wartości, jeżeli chcesz kogoś do niej przekonać. Powiem Wam, że ja się cały czas też szkolę, słucham różnego rodzaju szkoleniowców, wymieniamy się opiniami, wymieniamy się doświadczeniami i jedną fajną rzecz usłyszałem ostatnio od jednego ze szkoleniowców, wartość, z którą się zgadzam, no bo to a propos tego, gdybyście się zastanawiali i obawiali, no jak to zrezygnować z umów otwartych i tylko na wyłączność, to przecież lepszy rydz niż nic. No to powiem Wam, że wręcz przeciwnie, żeby być profesjonalnym i osiągać sukces, to lepiej nic niż rydz. Bo jeżeli ktoś schyla się po rydze, to nigdy nie będzie jadł koźlaków, a nie można być dobrym i niedobrym. Jeżeli Twoja usługa jest wartościowa i zasługuje na wyłączność, no to nie jest godna tego, żeby pracować na umowie otwartej. Więc namawiam Was do tego, żeby pracować na umowach na wyłączność. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało do mnie piszcie. Jeżeli macie jakieś propozycje tematów na następne filmy, śmiało piszcie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?